Witam panowie z powrotem, a ciebie Swit szczególnie, bo siedziałeś z Big Smoke'iem w Meksyku przez 4 miesiące.
No dobra, sorry chłopaki, ważne, że wróciłem, tylko kurwa Big Smoke siedzi tam, bo się boi Michaela chyba, ha ha ha.
A propos Michaela, to słyszałem, że będzie jechał tędy motorem z jakimś swoim ziomeczkiem.
A po jakiego chuja?
Podobno mają jakieś narkotyki zawieźć do San Fierro sprzedać jakiemuś dealerowi.
Słyszycie ten motor? Kryć się.
Ej kurwa Michael, jakieś pizdeczki mają do nas problem.
Znam tych śmieci, bierzemy ich.
Michael, ty kurwo jebana, dawaj dragi, inaczej masz kulę w łeb.
Ja dobiję tego cwela, a wy Michaela rozjebcie.
Co tak znienacka chuje?
Dawaj śmieciu. Dawaj kurwa te dragi.
Kurwa wkurwiłem się, macie przejebane. Dobra Karlo chwilowo out. Ryder też. A ten kutas Swit sam się rozjebał hahaha.
Dawaj Ryder mi tą broń, ja mu pokażę.
Dobra, poddaję się.
Dawaj kurwa narkotyki.
Dałem Ryderowi.
Kurwa Swit, ty już najebany po walce.
Nie najebany, tylko dostałem kilka kulek w kamizelkę, a Ryder tak dostał, że na szpital spierdolił.
Najgorsze jest to, że Michael będzie nas szukał, bo te dragi, co zajebaliśmy mu, są warte z 20 tysięcy.
Musimy je i tak sprzedać Emmetowi, żeby kupić lepsze bronie i drona.
Wcale nie musimy, haha, chodź do Emeta.
Wiem, co masz na myśli.
Kurwa mamy przejebane, nie to że nam zajebali ziomka, to jeszcze dragi nam podjebali.
No przejebane.
Ty kurwa, mam dla ciebie misję. Dam ci kurwa pistolet, a ty masz ich zajebać, rozumiesz kurwa?
Dobra, zrobię to Michael.
Wypierdalaj.
Ej ty kurwa ziomek, gdzie jest Swit i CJ?
Chuj cię to obchodzi, zajebać ci?
Gadaj, bo cię rozkurwię.
Wypierdalaj stąd.
Gadaj kurwa.
Nic ci nie powiem, nie zdradzę gangu. Proszę zostaw mnie.
Siema Emmet.
Siema Emmet.
Co to za typek?
Nie wiem, jakiś przychlast.
Dobra, wypierdalaj stąd, bo musimy sobie z Emmetem pogadać. No to tak Emmet, chcemy kupić dwa gloki i jednego drona.
Tak myślałem, trzymajcie.
Dobra, płacimy dragami o wartości 20 tysięcy git.
Ta jasna git.
Dobra, to trzymaj i nara.
Nara. Co jest kurwa? Tu jest jakiś piasek kurwa. Ja wam dam, chodźcie tu kurwa, złapię was.
Co zrobiliście Emmetowi chuje?
Zamknij mordę.
Gdzie oni kurwa są? Ty mordo żyjesz? To spierdalaj. Ty kurwa ziomek, widziałeś Carla Johnsona i jego brata Sina?
No właśnie ich szukam, zajebali mojemu ziomkowi dragi.
A mi za broń dali kurwa piasek.
No to kurwa musimy ich obaj znaleźć, chodź za mną, chyba tam poszli.
Dobra kurwa, zmęczyłem się.
No ja też, ej kurwa idzie ten ziomek Michaela z Emmetem, dawaj sadzimy na nich pułapkę.
Surprise skurwysyny.
Dobra koleżko, nie macie.
Dobra Emmet przegoniony, a ty masz jakieś ostatnie słowa?
Pierdolcie się.
Dobra Swit, musimy znowu się chować w dziurze, dopóki nie wróci Ryder ze szpitala i Big Smoke z Meksyku.
No niestety trzeba na nich poczekać.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.